This is it. Well, I swear there ain't nothing better. We're up and we're out in the perfect weather. I just wanna run away with you. I just wanna run away with you. Don't you?
Korzystając z pięknej pogody w kwietniu jedziemy zwiedzić Stawy Milickie. Po drodze zwiedzamy różne pałacyki. Jesteśmy teraz pod pałacem w Turwi. Później jeszcze kilka innych pałaców zobaczymy. Zobaczymy też kurhany z epoki brązu i, i Stawy Milickie. Naprzeciwko jest też jakaś muzeum gorzelni, a tu nie będziemy tam wchodzić chyba. To jest jakieś przejście. Piękny, okazały park. Ptaszki ćwierkają, zielono się zrobiło. To widok od tyłu pałacu. Ma dobudowaną kaplicę. Tu pokoje będziemy mieli. Pałac w Turwi w gminie Kościan to barokowy pałac rodziny Chłapowskich. Jednym z jego właścicieli w dziewiętnastym wieku był generał Dezydery Chłapowski, współtwórca pracy organicznej i jeden z kreatorów nowoczesnego rolnictwa wielkopolskiego. Pałac pochodzi z lat tysiąc siedemset sześćdziesiąt do tysiąc siedemset siedemdziesiąt i otoczony jest osiemnastowiecznym parkiem krajobrazowym o powierzchni dwudziestu dwóch hektarów. Tam jeszcze z daleka jest Muzeum Gorzelnictwa.
Tak różni ci ludzie chodzą do tej roboty, że...
A tu nowy sprzęcior się spisuje.
Don't you wanna roll? It's on you to decide if something changes. You say bye, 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 bye. When you're stuck in chains, well, nothing changes. I just wanna run away with you. I said I just wanna run away with you. Don't you wanna know that the time's changing? Don't you wanna know?
That the ride is yours. Don't you wanna roam away? Don't you wanna roam? Don't you wanna lie by the ocean and glide to the places above? Don't you wanna roam away?
Dojechaliśmy do skansenu Soplicowo. Ale dobrze, że udało nam się złapać z całą wycieczką z autokarem. Także nie musimy być sami, możemy pozwiedzać w towarzystwie.
Tu były jakieś zwierzaki były, pamiętam. Tak?
Krowy, kunie.
A pomizień to malutką jaka jest mięciutka po głowie. Jakie to miękkie.
Eee, tylko wyłęka. Daje czadu. <laughs>
Gadają se.
Ma coś ważnego do powiedzenia.
Z tą krową tam gada. Bo tam krowa tam buczy.
Aha, z krową gada. Skansen filmowy Soplicowo znajduje się w Cichowie. Zbudowano go z elementów scenografii stworzonej na potrzeby ekranizacji poematu Pan Tadeusz w reżyserii Andrzeja Wajdy. Skansen tworzą wozownia, lamus, spichlerz, stajnia, stodoła i kurnik. Na jego terenie odbywają się coroczne wystawy i imprezy plenerowe poświęcone Mickiewiczowi. To jest restauracja, można chyba coś kupić.
Nieczynne, proszę Państwa. Grupy powinny się u nas zgłaszać, jak przyjeżdżają. Nieczynne jest.
Restauracji w Soplicowie nie polecamy. Pan nas wygonił, powiedział, że na dzień dobry odpowiedział, że to nie jest jego dobry dzień.
To nie jest też dla nas dobre.
I, i dla, dla nas nie jest dobry dzień. I że grupy powinny być zorganizowane i się wcześniej zapowiedzieć, jeżeli chcą coś zjeść. Mała woda dziesięć złotych, ale powiedział, że nie sprzeda, bo nie było zapowiedzi, także szczelił focha. Jest ktoś odważny, żeby pójść spytać o kawę?
Tu powiedz, że jesteś przewodnikiem i zapowiadasz grupę. Dzień dobry. Chciałbym zapowiedzieć grupę. Właśnie cztery osoby przyjechały.
W tym autobusie to was pięćdziesiąt jest.
Tak piszą.
I gdzie ten, to, ten Tadeusz tu
Ale mamy dzisiaj piękną pogodę. Dojechaliśmy pod Pałac Modliborskich. Chwila odpoczynku. Ruiny dawnej rezydencji rodziny Modlibowskich. Obecnie istniejąca klasycystyczna budowla została wzniesiona w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku dla ówczesnego właściciela wsi Stanisława Modlibowskiego. Stan pałacu jest katastrofalny i grozi zawaleniem. Budowla składa się z części frontowej i dwóch skrzydeł. Całość dostępna jest do oglądania.
Friends are lighting up my day in such a perfect way, making the waiting all worthwhile. Let's make a start of something great, so we can say this is the start of something great. It's our summertime. The midnight drives to the beach sunrise, oh summertime. The crowds in the street, oh dance to the beat of our summertime. The time stood still, drank our fill of our summertime. I can't wait for summer's touch. Moonlit skies.
Dojechaliśmy do Krotoszyna. Idę do ekipy, już poszli szukać jakiejś kawiarni. Podoba nam się ta nazwa.
Podoba, podobało mi się, jak pani odbierała telefon.
Ministerstwo tak słucha, halo?
Co zamówiłaś?
Ja naleśniki.
Naleśniki?
Mi tego brakuje.
Z czym?
Z serem i z konfiturą.
A potem tu jest obok deserownia. Od razu idziemy na deser.
<laughs> I kawkę sobie wziąłem.
Nie, nie z cynamonem?
Z cynamonem. <laughs> Że raz na kilka miesięcy dzwoni pani Gessler, żeby tutaj coś zrobić, rewolucję, ale pani się nie zgadza w Ministerstwie Kotleta.
Spoko, co sobie zamówiłeś?
To na razie gulaszowo.
No, oni tam te rewolucje robią.
Mm. Wygląda super.
Wstępik, wstępik.
Um,
A, typowo.
Kuchenne, no ale to po co, nie?
kobieta mówi, że jest ta umowa jest tak skonstruowana,
Schaboszczak.
No.
że łącznie życie wchodzą butami w życie prywatne.
Bardzo dobre. Tu jeszcze dostałem e, pajdę chleba ze smalcem. Gratis do spróbowania. Wyborna. Ogólnie pani bardzo szybko się uwija, szybko przynosi zamówienia. Polecamy jak najbardziej. Ministerstwo Kotleta.
Open the door, just grab the key. Chase the dream to what you need.
Dojechaliśmy do kurhanów. Kurhany z epoki brązu. A tu nasze kurhanianki.
No i się tam położymy w te kurwy.
Zmęczone. Obżarte po, po tym.
Żarty po ministerstwie.
Po ministerstwie kotleta. Lasy pomiędzy Krotoszynem a Ostrowem Wielkopolskim skrywają ponad sto kurhanów z epoki brązu. Jest to ich wyjątkowe zgromadzenie w skali kraju.
Nawet z dzidą go pochowali.
Jakiś był krąg, a dołożyli do tego. O, leży wuj. Pogrzebani. No tu była na mapie pokazane, że taki okrąg dziesięć, dziesięć, średnicy dziesięć kilometrów to były kurhany w okolicy, nie? I dojechaliśmy do Pałacu Myśliwskiego. Chyba najładniejszy zabytek tutaj w tej okolicy. Pięknie się prezentuje. Zespół pałacowy w Mojej Woli, usytuowany w dawnym kompleksie lasów myśliborskich na południowo-zachodnim skraju powiatu ostrowskiego, należy do unikatowych nie tylko w skali kraju. Pałac myśliwski z połowy dziewiętnastego wieku ma konstrukcję szkieletową, a jego ściany oszalowano i obito płytami z kory dębu korkowego, oprócz murowanej wieży. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku oraz w latach tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset trzy rozbudowano go i przekształcono w rezydencję mieszkalną. Wokół niego utworzono park krajobrazowy i zbudowano stajnie, powozownię oraz oficynę.
Pałac Myśliwski w Dobrej Woli. Idziemy na spacerek nad Stawy Milickie.
Za mało, nie?
A, smacznego.
Nie jesteśmy w Czechach, nie jesteśmy w Czechach, ale koziołek.
W drodze nad Stawy Milickie. Chwila przerwy.
Nie wiem, czy tam dojdziemy, Kiku.
Nie dojdziemy nad Stawy Milickie?
Że tysiąc pięćset?
Możemy się to...
Tu nazwaliśmy, że to jest nasz mały Stonehenge. Betonowy.
Jakbyś bez tego żółtego pokazał, to ktoś by uwierzył. <laughs> Internet zniknął. Jesteśmy poza zasięgiem.
Dojechały do nas dwa motocykle. Tomek i Jędrzej. Jesteśmy teraz cztery motorki i sześć osób. Jędrzej, jak jazda? Dobrze?
Cześć.
Jak się jechało?
No całkiem dobrze, trochę wybojów na ostatnim odcinku, także <laughs> to mi się nie podobało.
Jędrzejowi akumulator nawalił rano. Nie mógł, nie mógł odpalić, bo akumulator później.
Nie rano, tylko w, te, w tym roku. <laughs> No będą tak się w tej klitce tam dusić.
Co tam?
No.
A tam nie ma gdzie usiąść.
A tu Tomek do nas dojechał, G S M.
Tomek, Tomek G S, tak się
<laughs>
Będzie filmik. Coś czuję.
Filmik będzie, tak, tak. Filmik musi być. Filmik to jest dobra pamiątka z wyjazdu. A tu nasza altanka do biesiadowania.
No w sumie tak.
Ale na, czy to miejsce jest odpowiednie do biesiadowania?
Cały czas. Tak, jest teraz, teraz możesz otworzyć piwo, pozwalam ci.
Teraz mogę w tym dystyngowanym miejscu.
Tak, w tym momencie możesz to ps.
Tam otworzyłem na łące, to miałem opieprz, że
Nie na łące, tylko w drodze na łąkę otworzyłaś.
drodze, to jeszcze gorzej.
To jest różnica.
Jeszcze, to było, to było bardzo, bardzo...
V P.
To było bardzo nie w czasie. Że czasami dzwonią i się rozłączają, jak tak słyszą ministerstwo.
No.
Kurde, przecież to taki olbrzym, że...
Nie, nie, to bóbr.
No.
Bóbr, tak?
No raczej to nie był kij. I to suchy.
Ci może wypłynąć nocką.
Jak i teraz wypierdoli z ogona, to aby rósł.
Ja jeszcze przejdę, nie wiem jak wy.
Wracamy ze Stawów Milickich.
A może to...
Widzicie, że jeszcze innych czynności nie kameruje.
Nie no, spokojnie.
No tam pod płotem powinien róść, potem jest dobre tutaj żadne, żadne są.
I śniadanko w pięknej pogodzie przy Stawach Milickich.
W każdym dobrym garażu.
Otwarty jest garaż.
Na nogach, nie? I rowerem sobie to przejechać, to tam ten, nie?
Ale tak, no facet no, mieszkanie
Metrem, nie? Jedyna to, to metro to tylko
Everybody,
Don't, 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 don't stop the beat. I can't, can't, can't control my feet. I p, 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 people in the street. Come on, everybody, and move your feet. Don't stop, don't stop the beat. I can't stop, can't stop the beat. I won't stop, won't stop the beat and go.
Everybody,
Sing, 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 sing my song, and you, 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 you sing along. Just put, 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 put my record on, and all of your troubles are dead and gone. Don't stop, don't stop the beat. I can't stop, can't stop the beat. I won't stop, won't stop the beat. Go.
Kto chce przez mostek przejechać? Ładne widoki.
Takich pagórkowatych miejsc, nie?
Jesteśmy pod kamieniem, pod grobem myśliwego pod Miliczem.
Że płasko, płasko, nie? I rzadko gdzie można ten, nie?
Ale w środku są jeszcze fajne rzeczy.
Uciekli.
Tak?
Uciekli, mówię.
No.
Myszko, dokąd dojechaliśmy? Do, do kościoła y, świętego Andrzeja Boboli.
No co kupiłeś? Jak, jaki to jest?
Jakiegoś Chińczyka, N B A czy coś.
Chińczyka. A ile to kosztuje taka, takie cudo?
Pięć koła tam chyba koło.
Przystanek kawa?
Przystanek kawa, zdecydowanie.
Nie, kościółek trzy.
Kościółek też.
Później kościółek, po kawie. Bez kawy nie ma sił na kościółek.
Lody dla ochłody.
Aha.
Robi się powoli ciepło.
Ładny kościółek. Z tyłu fajnie. Nawet nie obejrzeliście sobie dobrze.
Czego?
Kościółka.
Z tyłu, z tyłu nie byłem.
To jeszcze nie byliśmy. Teraz jest, teraz jest kawa.
Pierwotnie był to luterański kościół Świętego Krzyża, jeden z sześciu kościołów ławskich powstałych po ugodzie z tysiąc siedemset siódmego roku. Było to ustępstwo cesarza wobec śląskich ewangelików. Pałac Matsanów w Miliczu.
Alone in the dark with an empty heart. Who's gonna save you now? You don't know where to start when you're falling apart. So let me just show you how. 'Cause I'll be here. I'll be here. I will be around. I'll be here. I'll be here when you're feeling down. I won't let you drown. I'll be here. Wonder why every good thing has an end. But when it's over, know the good times will come again. If you feel like nothing's getting better, then just remember that you can go and start again. You can take it slow, yeah, you make me go.
Alone in the dark with an empty heart. Who's gonna save you now? You don't know where to start when you're falling apart. So let me just show you.
Wróciliśmy, wróciliśmy tutaj, bardzo nam smakowało. Zjemy jeszcze raz. Tomek, Tomek spróbuje.
A ja spróbuję. I wydam opinię później.
Nie. Jak Tomek? Smaczny?
Bardzo dobry.
Kotleta
Polecam to miejsce.
Polecasz ministerstwo?
Tak jest.
Ministerstwo
<laughs>